Podręcznikowej pozycji bocznej Duński, próba wykluczenia ręki.
Oj, ciekawe, ma włożoną rękę pod pachę, czy spróbuje się odkręcić?
Jest teraz seria ciosów, rozkręca się Patryk Duński. Zaraz będzie tutaj sprawcą sensacji pierwszej porażki Kawy w Fenie. Patryk Duński, łokcie spadają, ponagla sędzia Piotr Michalak. Kolejne łokcie, Patryk Duński jest nieubłagany. 2 minuty 40 sekund i zaraz będzie koniec. Patryk Duński kolejny raz zaskakuje publiczność Fight Exclusive Nights.
To tym razem sędzia przetrzymał.
Tym razem sędzia dał wszelkie pole do poprawy pozycji Wojtkowi Kawie, ale tej poprawy nie było.